Nie będziemy zabierać żadnego głosu, tylko chcę...
Panie radny, nie, panie radny, tylko i wyłącznie chcę powiedzieć, dyrektorzy zostali powiadomieni, tak, i mailowo, i osobiście, i z nimi będę rozmawiać.
Ja rozumiem.
Tylko i wyłącznie z kierownikami, z kierownikami nie, absolutnie nie.
A my nie chcemy z panem rozmawiać, my chcemy tylko przysłuchiwać się. No ale dlaczego?
To jest moje spotkanie robocze, tak? Dziękuję bardzo i proszę tylko i wyłącznie kierowników jednostek, a więc dyrektorów.
Panie wójcie, a czy jak podejmiecie jakieś decyzje po tym spotkaniu, to będziemy mogli porozmawiać?
To znaczy dzisiaj?
Tak, po spotkaniu.
Dzisiaj nie. Dzisiaj nie. Będziemy rozmawiać i Państwo dowiecie się w następnym tygodniu, tak? Dzisiaj jest piątek. Nie wiem, do której będę rozmawiać. Bardzo proszę dyrektorów jednostek.
My jesteśmy zaskoczeni tym wywiadem, którym ukazał się u was na LM-ie, który przedstawił wójt. Całą sytuację państwo także znacie od drugiej strony, bo byliście w Domu Kultury wtedy, kiedy chcieli się nauczyciele spotkać zarówno z wójtem, jak i z przewodniczącym. I tam było powiedziane dużo nieprawdziwych rzeczy. Ale żeby nie wywoływać sensacji, nie chcę tego po prostu oceniać ani przytaczać jakiekolwiek przykłady, co zostało po prostu przekłamane. W każdym bądź razie jest teraz taka sytuacja, że po całym tym zdarzeniu wójt poprosił na dywan wszystkich dyrektorów. No i oni powiadomili nas o tym, że powiedzmy takie spotkanie ma być dzisiaj o 12:00.
To jakby nie było, dotyczy zagadnień naszej komisji, a jako radni zaangażowani w wykonywane przez nas obowiązki uważam, że no, taka wiedza i nawet obserwacja tego, co się dzieje, jak najbardziej jest dla nas jak najbardziej wskazana. Tak.
Doszliśmy do wspólnego wniosku, że należy zmienić regulamin, tak żeby on był adekwatny do bieżącej rzeczywistości. Przy uwzględnieniu postulatu środowiska oświatowego, przy udziale nas dyrektorów, związków zawodowych i umówiliśmy się na kolejne spotkanie po przesłaniu nowego, zmienionego projektu związanego z tym regulaminem.
Nieco emocje opadły. Myślę, że obydwie strony są zadowolone, bo wcale nam nie zależy na konflikcie. Natomiast chcemy współpracować, współdziałać dla dobra i gminy, i oświaty, i naszych pracowników.
Widzi Pani wyraźnie uśmiech na twarzy. Chcę powiedzieć, że jestem zadowolony I dalsze obrady w toku. Umówiliśmy się za 2-3 tygodnie.
Każdy z nas wyciągnie swoje wnioski i mam nadzieję, że będzie dobre podłoże do współpracy i faktycznie, zanim podejmiemy decyzję, rozmawiajmy.